Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na filmik o zmianach w mojej toaletce, ogólnie w miejscu do nagrywania i o tym, jakie fajne udogodnienia sobie wprowadziłam i jak bardzo się cieszę z tego, że udało mi się spełnić moje marzenie i mam wreszcie takie miejsce, o którym zawsze marzyłam i jest dla mnie idealne. Także zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy filmik. Zanim zobaczycie, jak wygląda moja nowa toaletka, która już jest ze mną od grudnia, ale jeszcze czekałam na lustro, jeszcze tutaj było kilka rzeczy do delikatnej zmiany i no, musiałam troszeczkę powstrzymać się przed nagraniem filmu. Ale zanim wymarzona toaletka, która jest bardzo funkcjonalna i idealna dla mnie, w ogóle powstała i została zamówiona, to ja miałam toaletkę, którą zrobił dla mnie mój tata, taką bardzo prowizoryczną i tą toaletkę miałam przez jakieś 5 lat. Ona była dla mnie bardzo mała i szczerze Wam powiem, średnio funkcjonalna i zawsze jak siedziałam przy niej, to myślałam sobie, że chciałabym mieć wreszcie taką toaletkę, na której mam dużo miejsca, na której mogę sobie postawić lampy i nagrywać przy toaletce, a nie w jakimś oddzielnym miejscu. No, miałam takie marzenia, ale fakt był taki, że nie miałam innej toaletki i musiałam sobie radzić tak, jak było. Moja poprzednia toaletka, tak jak powiedziałam, była zrobiona przez mojego tatę, a miejsce do nagrywania to było bardzo prowizoryczne biureczko, zresztą też zrobione przez mojego tatę. To biurko było kompletnie owładnięte moimi nagraniowymi rzeczami. Lampy, pod blatem biurka miałam pudełka, w których trzymałam kosmetyki i one były dla mnie bardzo, bardzo niefunkcjonalne, bo jak chciałam coś wyjąć, to musiałam całe pudełko wyciągać, szukać. No, zawsze mnie to wkurzało i zawsze marzyłam o tym, żeby po prostu mieć szufladki, w których wszystko poukładam i będę miała pod ręką. Tak jak widzicie, miejsce do nagrywania i miejsce, przy którym się maluję, czeszę, ogólnie szykuję i spędzam bardzo miło czas, bo ja bardzo lubię siedzieć przy toaletce. Były to dwa miejsca i bardzo dużo nam to zabierało przestrzeni. My mamy bardzo mały pokój i Dwa biurka, bo toaletka i biurko, które służyły mi do makijażowych spraw, to było za dużo, więc stwierdziliśmy, że pora podjąć taki krok i zrobić toaletkę, na której będę mogła nagrywać i tworzyć wszystko, co jest związane z makijażem i z kanałem. No tak naprawdę moje miejsce dowodzenia. Usiedliśmy z Bartkiem, z kartką i długopisem i wszystko wyrysowaliśmy. Co do centymetra zaplanowaliśmy, jak ma to wyglądać. I moja obecna toaletka to nie jest toaletka w stylu białej, pięknej, słodkiej toaletki. To jest toaletka, która jest bardzo, bardzo funkcjonalna, ponieważ ma mnóstwo szuflad, ponieważ ma dodatkowy bajer, który daje mi nową przestrzeń, żeby robić zdjęcia, czy po prostu usiąść sobie z książką, poczytać i zrelaksować się. Także moja toaletka jest typowo funkcjonalna, choć moim zdaniem też jest bardzo, bardzo ładna. No nie jest biała, bo mamy ciemne meble i lubimy ciemne meble. Także teraz pokażę Wam, jak wygląda moja toaletka, ale zanim przejdziemy do toaletki, to pokażę Wam, co stanęło w miejscu, w którym był stoliczek do nagrywania, bo to jest po prostu takie moje małe wybawienie na to, żeby wreszcie milion rzeczy nie stało na wierzchu i żeby można było schować wszystko. A mówię tutaj o ogromnej komodzie. Zdecydowaliśmy się na zrobienie komody, która ma 5 ogromnych szuflad, które są głębokie, wielkie, które są bardzo funkcjonalne i dla mnie łatwe w obsłudze. Także za mną teraz stoi komoda, a ja siedzę sobie przy toaletce i nagrywam. To jest duża zmiana i powiem Wam, że jestem z tego bardzo, bardzo zadowolona, bo wreszcie mamy gdzie pochować różne rzeczy. No i jest też miejsce takie na to, żeby postawić nasze zdjęcie, jakąś świeczkę zapachową. Wiecie, takie miejsce, w którym możemy troszeczkę dodać takiego uroku w naszym pokoju, z czego też bardzo, bardzo się cieszę. A jeżeli chodzi o toaletkę, czyli miejsce, przy którym teraz do Was gadam, to jest to bardzo duża toaletka, ponieważ po lewej stronie posiada szuflady i na górze tutaj mam 3 szufladki, które wcale nie są takie wielkie, ale są idealne do tego, żeby przechować palety z cieniami, róże, bronzery, wszelkie takie mniejsze opakowania, które teraz super sobie posegregowałam i wreszcie jest tak, jak być powinno. Nic nie jest w pudełeczkach i to mnie bardzo, bardzo cieszy. Pod tymi szufladami mam dwie szuflady mniejsze, które są idealnie pod ręką i jak potrzebuję coś wyciągnąć, to tutaj od razu wysuwam. Tu mam wszystkie podkłady, kredki, takie rzeczy, które są mi potrzebne do wykonywania codziennego makijażu. W drugiej szufladzie mam wszystkie produkty do ust, kredki, konturówki, błyszczyki, szminki, wszystko, co jest potrzebne do zrobienia makijażu ust. Pod tymi małymi szufladami mam dwie ogromne szuflady. Ja w tym momencie zapełniam jedną, a druga jeszcze jest całkowicie pusta, dlatego ją teraz widzicie, żeby nie pokazywać mojego małego bałaganu, chociaż bałaganu w sumie tam nie ma, no ale okej. Także dwie duże szuflady, które naprawdę są bardzo, bardzo pojemne i ja się z tego bardzo cieszę. Teraz przechodzimy do blatu, przy którym teraz sobie siedzę i gadam do Was. Jest to naprawdę spory blat i cieszę się, że wreszcie mam tyle przestrzeni, że mogę położyć sobie spokojnie palety i cieszyć się z tego, że mam naprawdę dużo miejsca. A pod tym głównym blatem kryje się coś, co jest po prostu fenomenalne i ten sam system mamy w kuchni i ja go uwielbiam. A mówię tutaj o wyciąganym blacie. I to jest taki system jak z szuflady, zresztą widzicie to teraz i to jest tak wygodne. Ja przy tym uwielbiam sobie właśnie czytać książkę, robić dla Was zdjęcia i to jest dodatkowa przestrzeń, która bardzo mi pomaga, na przykład w momencie, kiedy muszę umyć dużą ilość pędzli, wreszcie mam gdzie je rozłożyć i nie martwię się tym, że mam cały blat toaletki zajęty, bo ten dodatkowy blat wysuwany jest tak funkcjonalny. To jest chyba najlepszy patent, jaki mogłam zastosować w naszym mieszkaniu. I jak zrobiliśmy właśnie ten patent, o którym opowiadałam Wam w filmiku Inspektor Gadżet i tutaj macie link. Jak zastosowaliśmy ten patent, to po prostu ja od początku byłam zachwycona i wiedziałam, że w mojej wymarzonej toaletce na pewno, na pewno będę miała taki blat, żeby mieć dodatkową przestrzeń Taki, wiecie, swój kącik, taki czary mary. Pod toaletką kryją się jeszcze dwie półki, które są dość płytkie, ale to są półki na tak zwane rzeczy, które trzeba schować. I tam mam na przykład pudełka po Big Glossy. Mam dwa koszyki, w których trzymam różne rzeczy, na przykład jakieś moje medale, statuetki, jakieś misie, które dla mnie znaczą dużo, są, wiecie, takie sentymentalne i nie chcę ich, broń Boże, wyrzucać, ale nie mam gdzie tutaj je trzymać. Więc pod toaletką są takie dwie półki, które są dość robocze i takie, wiecie, takie top secret. No i ważna kwestia to kosz na śmieci pod toaletką. Nie wyobrażam sobie nie mieć kosza, bo w momencie, kiedy zmywam makijaż albo poprawiam makijaż i muszę wyrzucić płatek kosmetyczny czy patyczek, no to lecieć do kuchni, żeby wywalić śmieci, to dla mnie by było przegięcie, więc tutaj mam taki swój mały roboczy kosz na śmieci, który bardzo mi służy i jestem z niego bardzo zadowolona. W przyszłości chcę go zmienić na ładniejszy kosz, no ale w tym momencie miałam kosz z Ikei i z niego korzystam. Uważam, że nie jest zły, jest pojemny, no i nie mam problemu, żeby w niego trafiać. I tak ogólnie prezentuje się moja toaletka, przy której się maluję, czeszę i spędzam miło czas razem z Wami, bo tutaj też nagrywam. A to, co u mnie się zmieniło kilka miesięcy temu, to również lampy. Lampy, przy których teraz nagrywam i mam dużo większy komfort nagrywania. To są świetne lampy, to są lampy LED, które bardzo mało zżerają prądu, a są mocne i dzięki takiemu małemu pilocikowi mogę sobie ustawić wszystko, temperaturę, moc i z tego jestem bardzo, bardzo zadowolona. Lampy nie są duże, nie zagracają mi miejsca, a robią co mają robić, także ja się z tego bardzo, bardzo cieszę, że oprócz tego, że mam taką fajną toaletkę z dużym lustrem i naprawdę taką przestrzeń dla siebie, to mam też miejsce, w którym komfortowo mogę nagrywać i nie martwię się o to, czy sama rozstawię sprzęt, czy nie. A to dla mnie jest bardzo ważne, bo wiecie o tym, że ja mam problemy manualne i pewnych rzeczy po prostu nie zrobię. A tutaj mam wszystko rozstawione, stoi, czeka i w każdej chwili mogę usiąść i nagrywać dla Was. Z tego bardzo się cieszę i to jest spełnienie moich marzeń. To miejsce toaletka. Każdemu życzę spełnienia marzeń, tego, żebyście dążyli do tego, żeby spełniać te marzenia. Nieważne, czy marzycie o toaletce, czy o całkiem czymś innym, bo ja marzyłam o takim miejscu, jakie teraz mam, ale wiadomo, że każdy ma inne marzenia. Także chciałam się z Wami podzielić tym moim małym szczęściem i pokazać Wam, jak teraz prezentuje się moje miejsce do makijażu i nagrywania. Jeżeli jesteście ciekawi tego systemu z rozsuwanym blatem, to zostawię Wam w opisie adres mailowy do stolarza, który wykonał właśnie moją toaletkę, jak i naszą kuchnię. On zapewne odpowie na Wasze pytania bardziej szczegółowo i technicznie. No i chciałam też Wam polecić tego stolarza, jeżeli jesteście z Warszawy lub z okolic, a chcecie mieć bardzo fajne i funkcjonalne meble, to myślę, że będziecie zadowoleni. I od razu Wam mówię, nie jest to forma żadnej współpracy. Po prostu chciałam Wam powiedzieć o tym, jak fajne teraz mam miejsce do nagrywania, a jeżeli szukacie po prostu dobrego stolarza, to dzielę się kontaktem, bo sama też szukałam i nie jest łatwo z fachowcami. I wiem o tym bardzo, bardzo dobrze, także zostawiam Wam adres mailowy. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. Zapewne padnie takie pytanie, czy zrobię filmik o zawartości toaletki, o tym, jak ułożyłam sobie wszystko. Zastanawiam się nad tym i nie wiem do końca, czy chcę, czy nie chcę. Dajcie mi koniecznie znać, czy chcielibyście taki filmik, a ja przemyślę i być może pojawi się taki filmik, ale nie obiecuję. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście czas. Ja chciałam się z Wami podzielić tą moją radosną nowiną i tym, jak bardzo się cieszę z tego, że mam taką fajną, bardzo funkcjonalną przestrzeń dla siebie i myślę, że każdy z nas powinien mieć taką przestrzeń, w której naprawdę dobrze się czuję i ja wykorzystuję toaletkę nie tylko do makijażu, ale uwielbiam tu siedzieć, czytać książkę i ogólnie spędzać czas. Mam nadzieję, że zostawicie mi kciuki do góry, jeżeli filmik Wam się podobał, a Wy koniecznie mi napiszcie w komentarzach, jaka by była Wasza wymarzona toaletka. Bardzo jestem ciekawa, o czym Wy marzycie i jaka by była taka, wiecie, taka wyśniona, przy której byście się czuły bardzo dobrze każdego dnia. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmiku. Pa, pa!